Generała Augusta Emila Fieldorfa Nila. Dlatego ten baner tutaj się pojawił. Pierwszy raz taki baner tutaj się pojawił z żołnierzami wyklętymi. Ostatnio mieliśmy rocznicę zamordowania majora Ognia. Uczciliśmy ją w taki sposób, w jaki zawsze to robimy. Dzisiaj oddamy hołd generałowi Fieldorfowi. Jak wszyscy wiemy, jego grób do tej pory nie został odnaleziony. Tak go komuniści skrupulatnie schowali, ale myślę, że starania ekipy pana profesora Szwagrzyka doprowadzą do tego, że w końcu odnajdziemy nie tylko jego, ale i innych pozostałych naszych bohaterów, którzy zostali wrzuceni do dołów śmierci. Jako bydgoscy patrioci w 2018, już 2017 roku braliśmy udział w ekshumacjach przy ulicy Kcyńskiej, gdzie odnaleźliśmy tych ludzi, którzy widnieją, ich wizerunki widnieją na Urzędzie Wojewódzkim jeszcze, pewnie niedługo, ale jeszcze widnieją. To jest... Oni są pochowani na Bydgoskiej Łączce. Zapraszam na Bydgoską Łączkę, jeżeli ktokolwiek jeszcze nie był na ulicy Kcyńskiej, to tym bardziej, a jeżeli ktoś już był, to zapraszam, żeby do odwiedzenia 1 marca o godzinie 16. Tam będziemy składali znicze, kwiaty, pomodlimy się. Następnie o godzinie 19 będzie msza święta u ojców jezuitów. Później idziemy marszem przez Bydgoszcz. Prosiłbym o minutę ciszy dla generała Fieldorfa. Dziękuję bardzo.
Cześć i chwała!
Bohaterom!
Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom!
Dziękuję bardzo. I teraz już mikrofon oddaję mojej córce, a ja naprawdę nie nadaję się do śpiewania.
Próbuj!